Roast, który był, bardziej skupił się na tobie i Mariannie niż na pani Gosi i Marcie. I tam powiedziałaś już chyba wszystko Mariannie, co mogłaś, ale sytuacja się trochę zmieniła.
Płakała, więc chyba to przeżywa, więc nie ma co kopać leżącego. Też słyszałam od jakby innych źródeł, że być może to jest ustawione pod te wybory, żeby jakoś jego wybielić. Ja myślę, że to i to, no, że ona jest atencyjna i też chce zarobić.
Dzień dobry wszystkim, z tej strony Julia Przeździęg, to jest kanał Goniec Sport, a ze mną jest Lexy Chaplin, cześć.
Cześć, witam wszystkich.
Czyli zawodniczka i osoba, która również uczestniczy bardzo czynnie w rozwoju Clout, ponieważ jesteś też twarzą Clout. Jestem ciekawa, czy dzisiaj bardziej poczuwasz się do tego, żeby właśnie być twarzą Clout, czy jednak zawodniczką?
Zdecydowanie przy tej gali bardziej czuję się jak zawodniczka, aniżeli włodarka albo współwłaścicielka.
Okej.
Bardziej się na tym skupiam, no.
Twój panel to chyba był najlżejszy panel, spoglądając na to, że na pierwszym to Marcin Najman rozpoczął całą aferę, a później to Adrian Cios uprzykrzył mu panel, wparowując po prostu na jego część. Widziałaś to albo słyszałaś, co się wydarzyło?
Widziałam z ciastem, jak ciasto leciało, to widziałam. Pierwszy panel widziałam, ale teraz słyszałam, że też były jakieś dymy przy trzecim panelu, to nie widziałam.
Mhm. Myślisz, że ten wasz panel trochę przygasł przez to?
Ja <laughs> miałam nadzieję, że faceci na naszym panelu może coś poddymią, bo wiedziałam, że przy tym, że ja dzisiaj, jak Marianna przechodzi to, co przychodzi, to nie ma co na siłę ją cisnąć.
Mhm.
Też ona widać nie była za bardzo w humorze, więc wiedziałam, że jakby z mojej strony będzie dzisiaj luz. Ale odpowiadając tutaj przy okazji Zebo, bo ostatnio on powiedział na Twitterze coś typu, że jestem nudna na konferencjach, po co mi dawać walki? Ale walki, nie każdy zawodnik, nie każdy freak fighter musi dymić.
Musi dymić. <laughs>
Ja, Zebo, sprzedaję, ja robię liczby, ja opłacam się w innej kategorii. Nie trzeba dymić, żeby dostawać walki. Są różne, różne rodzaje tych freak fighterów i ja należę po prostu do nie dymiącego, ale no tak jak mówię, sprzedającego.
A przyjmując i zastanawiając się nad walką z Martą, miałaś w głowie to, że może być tak, że te dymy jednak się rozkręcą?
Brałam to pod uwagę, aczkolwiek przy pierwszej konferencji wiedziałam, że jednak będzie luz, <laughs> że nie będzie.
Okej. I wtedy już wiedziałaś, że będzie Marianna, z którą będzie można trochę więcej poddymić i też porozmawiać, bo ty bardziej może nie dymiłaś, a wchodziłaś w nią taką interakcję, bo nie zgadzałaś się z rzeczami, które ona po prostu mówi.
Mhm, tak.
Mhm. I to przełożyło się też na to, że Boże, nie rundki, tylko roast, który był, bardziej skupił się na tobie i Mariannie niż na pani Gosi i Marcie.
Roast.
I tam powiedziałaś już chyba wszystko Mariannie, co mogłaś, ale sytuacja się trochę zmieniła, no bo 2 dni temu został ogłoszony Została ogłoszona separacja w związku Marianny.
Tak jest, no. Kurde, nie za bardzo chcę się wypowiadać na ten temat, bo to są rodzinne sprawy. Ja nie wiem też, jak to faktycznie u nich od środka wygląda. No ona płakała na
Na Instagramie, tak.
Instastory, tak. Płakała, więc chyba to przeżywa, więc nie ma co kopać leżącego.
Myślisz, że pani Gosia dzisiaj dobrze zrobiła, wręczając jej tego misia?
Myślę, że kurde, przed walką ja bym tak nie zrobiła, ale no miło, nie?
Mhm. A spoglądając na to, jak panią Gosię Marianna potraktowała na samym początku, myślisz, że pani Gosia powinna właśnie jakkolwiek w ogóle być jej przychylna?
Pani Gosia jest bardzo śmieszna, ja z nią rozmawiałam przed wejściem na nasz panel i ona jest bardzo miła do wszystkich, ona nie, no widać, że nie żywi agresji, ona porównywała wtedy naszyjniki swoje do Marianny i sukienki, buty, więc pani Gosia chyba po prostu taka jest, że ona jakby jest taka easy.
Okej. Ja widziałam też, pewnie jesteś na bieżąco z szalonym reporterem, który czynnie udziela się w sprawie Marianny na Twitterze i komentuje, że to wszystko jest zrobione pod zasięgi. Ja wiem, że szalony reporter no to jest też z wami jakkolwiek związany, więc czy ty jesteś na bieżąco i zgadzasz się ze słowami Tomka?
Kurde, wiesz co, nawet nie widziałam tego na Twitterze, ale też słyszałam od jakby innych źródeł, że być może to jest ustawione pod te wybory, żeby jakoś jego wybielić, ale ja nie wiem, więc nie mogę się wypowiadać. Ja przyjmuję wersję, że to jest prawdziwe.
Pani Gosia powiedziała, że ona ze swoich źródeł wie, że to jest po prostu prawdziwe rozstanie, więc możliwe, że tak jest. Wracając do sytuacji Marianny, czy ty jakbyś była na jej miejscu, też byś miała takie momenty zawahania, że nie wiedziałabyś, czy dasz radę zawalczyć? Może nie miałaś takiej sytuacji, że byłaś w separacji i myślałaś nad rozwodem, no bo nie jesteś z nikim w związku, ale Marianna aktualnie to przeżywa, a ty miałaś na przykład okazję walczyć z dziewczyną swojego byłego chłopaka. Czy to jakkolwiek można porównać to uczucie takiego smutku do siebie?
Myślę, że nie, bo moje uczucia do Marcina w tamtym momencie były totalnie nieistniejące, a to jest jednak jej mąż, nie?
Mhm.
Ojciec jej dziecka. Ale fajnie, że ona podejmuje się tej walki. Na jej miejscu też bym się podjęła tej walki, bo to już jest ostatnia prosta, został tydzień do tej walki, a ona no, na pewno chce zarobić, nie? Więc teraz niech po prostu się skupi na walce, skupi na tych treningach, może to też jej jakoś odciąży od tej ciężkiej sytuacji.
A myślisz, że przyszła tu głównie po to, żeby zarobić, czy bardziej po to, żeby jednak złapać ten zasięg?
Ja myślę, że to i to, no, że ona jest atencyjna i też Chcę zarobić.
Ty powiedziałaś coś takiego, że myślałaś, że ona będzie ciągnęła ten pociąg, a nie będzie konduktorem i...
Nie, ja powiedziałam, że ja myślałam, że ona trochę wykolei ten pociąg, tak, ten, wiesz, tą taką patolę, że będzie tutaj punktować i w ogóle ona okazuje się, że ona siadła jako konduktor tego pociągu, więc no, tym się zdziwiłam.
O, wykolej. Okej, ale jesteś zawiedziona, czy tobie to odpowiada? No bo jak widać robi robotę.
Nie, szczerze troszeczkę zawiedziona, bo ja myślałam, że będziemy w tej samej drużynie, że tak powiem, no.
O, tu walka się szykuje.
No, a ona trochę inna się okazała, ale no takie osoby też, no takie osoby tutaj też są ważne. Ona nie robi tych dymów w jakiś krzywdzący sposób, nie wiem, nie, więc jest okej, no.
A czy jest jakiś warunek, na który byś ty się zgodziła, żeby z nią zawalczyć? Szukałyście tej wspólnej gdzieś drogi, że ty byś miała oddać swoje udziały w Clout, tak? I czy wymyśliłaś coś w głowie może, co ty byś chciała, żeby ona zrobiła, żeby do tej walki może kiedykolwiek doszło?
Nie, muszę się zastanowić, ale na pewno to by musiało być duże, mocne i bardzo musiałoby ją zaboleć oddanie tego, nie?
Okej. Czy jest osoba, która dzisiaj bardziej zadymiła niż Adrian Cios? Bo on jest tutaj w ogóle w takim piku dzisiaj, ponieważ aż 4 osoby na niego najeżdżają. Bardzo dużo. Myślę, że on to wytrzyma psychicznie, bo to ja nigdy nie widziałam, żeby aż tyle osób na jednej konferencji skupiło się po prostu na jednym zawodniku.
No właśnie, ja też nie, ale i wydaje mi się trochę, że trochę mu ta psycha może nie siada, ale na tym roście, nie, o co on wyszedł, to tam widać, że już było ciężko, no.
Mhm.
Ale z tego co wiem, to on też lubi te dymy, lubi mieć jakby potencjalnych kolejnych przeciwników, więc chyba jest okej.
Mhm. Okej. Spytam jeszcze o Marcina Dubiela. Czy uważasz, że powinien wracać do internetu, patrząc na to, że był tak jakby na równi z Boxdelem w całym materiale i Boxdel powrócił, a Marcin na razie nie?
Nie wiem, ja totalnie nie chcę się wypowiadać na temat Marcina ani tej sytuacji.
Dziękuję tobie bardzo.
Dziękuję.